Cześć, witam wszystkich serdecznie po naszym powrocie z wakacji. Akurat za oknem też bardzo gorąco, <laughs> prawie tak jak w Turcji, gdzie byliśmy w tym roku. I chciałabym pokazać na dzisiejszym filmie to, co ze sobą przywieźliśmy. Jak widać, jest tego niemało, ale z każdym kolejnym wyjazdem stawiamy też na coraz bardziej funkcjonalne rzeczy, które możemy ze sobą przywieźć i z których korzystać. Właśnie, nie tylko tak zwane <laughs> kurzołapki, które pięknie wyglądają na półce, ale z nich w ogóle nie korzystamy. I jedną z takich rzeczy jest ta szklaneczka do herbaty, którą przywieźliśmy. Kupiliśmy w zestawie dwie takie szklaneczki, z których można popijać na przykład orzeźwiającą herbatę miętową. Jest ona tutaj pięknie też zdobiona, ma spodeczek i z takich też, tylko akurat niezdobionych, popijaliśmy herbatę na wakacjach. Będąc przy rzeczach, które można wykorzystać salonowo czy w kuchni, też przywieźliśmy sobie zestaw filiżanek, filiżanek do kawy po turecku. Też są pięknie zdobione, też dla dwóch osób. Też mają piękny spodek. Można było kupić w zestawie dla sześciu osób, wybraliśmy dla dwóch osób, dlatego że mamy już i zestawy szklanek i filiżanek dla sześciu osób. Niestety nie jesteśmy w stanie na chwilę obecną pomieścić więcej większych zestawów, a z tych na pewno będziemy we dwójkę korzystać. I żeby móc w ogóle zrobić taką kawę po turecku, kupiliśmy też taki tygielek tradycyjny. Można było kupić go w różnych wielkościach, na jedną, dwie, trzy, nawet więcej kaw. Tu jest akurat rozmiar na kawę dla dwóch osób. I tym samym kupiliśmy też kawę. Tu akurat w sklepie, w którym kupowaliśmy tygielek, pan oczywiście już od razu full pakiet <laughs> zaproponował, czyli też kawę. Mamy dwa takie opakowania, jedno akurat będzie na prezent. I dołożył nam też do kawy coś słodkiego. To jest lokum, mówię też na to rahatuku. Właśnie takie galaretki. To pan oczywiście po polsku powiedział galaretka.
oprószone cukrem pudrem. My kupiliśmy sobie też zestaw pięciu takich Turkish Delight, też właśnie takich galaretek obsypanych cukrem, pudrem, też tutaj widzę jest nugat i obsypany wiórkami kokosowymi. Niektóre za zestaw takich pięciu opakowań zapłaciliśmy pięć euro, czyli całkiem nieźle. Z innych rzeczy, które można zjeść, wypić też herbata w puszce firmy Kaipur na prezent i również stwierdziłam, że spróbuję przypraw curry i kimion. Niestety nie wiem, co to są za przyprawy do końca. Wydaje mi się, że curry to jest e, jako curry i tutaj możliwe, że jest to kardamon. Do sprawdzenia. Kupiliśmy też również akurat na prezent takie przepięknie malowane podstawki. Ja już taką jedną podstawkę zakupiłam na prezent w Hiszpanii w tym roku dla mojej siostry. I też właśnie jedna taka podstawka pod kubek do niej powędruje. Ale mamy też tutaj większe podstawki, na przykład pod czajnik z, czy, czy jakiś dzbanek z, z herbatą właśnie czy kawą. Wzór bardzo podobny, ale inne kolory też do dwóch rodzin u nas powędrują. Tradycyjnie także przywozimy magnesy, magnesy na lodówkę dla nas, czy też do pracy, czy dla najbliższych właśnie, więc kilka też takich przywieźliśmy. Tu są akurat takie magnesy płaskie ze zdjęciem, ale także takie bardziej przestrzenne, no, co kto <laughs> lubi, to dostanie, które też przedstawiają różne fragmenty z miasta Bodrum, bo akurat, akurat w okolicy Bodrum, w mniejszym miasteczku o nazwie Bitez, mieliśmy hotel, tutaj też taki duży jest napis Bodrum, ale jest też Turcja i właśnie to jest mapa Turcji. Tutaj też dla jednego z przyjaciół mamy taką, no to jest Taka metalowa, metalowy napis Bodrum, Halikarnassus, to jest starożytna nazwa Bodrum. Akurat taka ala blachy do samochodu. Nie mogło zabraknąć też, ja <laughs> lubię to oczko, to jest chyba takie właśnie oczko szczęścia. Pierwszy raz widziałam je w Grecji i okazuje się, że i Grecy, i właśnie w Turcji też jest, jest ten symbol. Powszechnie do zobaczenia na każdej ulicy, nawet na, na bruku przy wejściach do, do sklepów można zauważyć, więc taką mniejszą i większą wersję. Jedna dla nas, ta mniejsza jest akurat też na prezent. Tu warto też właśnie powiedzieć, że Bodrum i okolica mieści się w Turcji tak zwanej egejskiej, gdzie mocno widać podobieństwo właśnie z architekturą, na przykład, którą zobaczymy w Grecji. Więc my tak naprawdę czuliśmy ten klimat mocno grecki. Jednocześnie też wybraliśmy się na wycieczkę do, na wyspę Kos, właściwie do miasta Kos. Tam też zakupiliśmy magnes, akurat dla nas, i mm, oliwki, e, czyli znów rzecz do skonsumowania. I kupiliśmy też ręczniki do rytuału Hamam. To jest generalnie rytuał turecki, ale akurat tak trafiliśmy na bardzo sympatyczną panią właśnie w sklepie na Kos i stwierdziliśmy, że tam właśnie u niej zrobimy też ciut większe zakupy. Kupiliśmy też buty do pływania, bo zapomnieliśmy w ferworze pakowania się zabrać je ze sobą. I chciałam też pokazać tutaj pierwsza akurat rzecz z Kos, mój prezent urodzinowy, który podarował mi mąż. Tu akurat jest ściereczka <laughs> z napisem Kos, oliwką, akurat mój taki właśnie też grecki klimat. Jednocześnie lubię różnego rodzaju ściereczki, które zmieniam sobie sezonowo, gdzieś właśnie wykładam w kuchni czy, czy w innych miejscach. Więc to jedna rzecz właśnie jeszcze z Kos. I wracając do Turcji, też dwie rzeczy w akurat moim ulubionym kolorze. Czerwony z printami szal. On ma bardzo ładny Skład to się nazywa mm, pasz, paszmina, sto procent materiału paszmina, na który składa się siedemdziesiąt procent kaszmiru i trzydzieści procent jedwabiu. Także jest bardzo miły w dotyku. I ostatnia rzecz to jest poszewka na poduszkę. Może się to wydawać dziwny prezent, ale byliśmy w, na jednej z wycieczek w wiosce, gdzie wyrabiane są nadal ręcznie plecione tureckie dywany. I tak jak na dywan, no niestety nasz budżet musiał być mocno przekroczony, żebyśmy zakupili. Tak poszewka też do najtańszych nie leżała, nie należała, ponieważ te poszewki chyba kosztowały po dwadzieścia pięć dolarów, niektóre nawet więcej, w zależności z czego był ten splot. Tutaj jest i bawełna, i chyba też domieszka jedwabiu. Ona jest przepiękna, także no oczywiście to jest poszewka dekoracyjna i będzie u nas wyłożona w sypialni. Sama ją wybrałam, <laughs> tak, no, chciałam taki element właśnie na prezent i jestem bardzo zadowolona, że właśnie też mogliśmy przywieźć coś takiego i pięknego, ale co będziemy mogli używać, czyli właśnie nie tylko mój prezent, ale też te filiżanki i szklaneczki na pyszną <laughs> polską, co prawda, ale też orzeźwiającą herbatę miętową. To tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy film i to, co przywieźliśmy z naszych wakacji w Turcji. Zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Już na kanale zapewne pojawił się pierwszy z naszych wakacji w Turcji. Zachęcam do subskrybowania kanału i śledzenia naszych poczynań podróżniczych, jak również tego, co robimy w domu, czyli naszych rozgrywek w gry planszowe. Do zobaczenia.